Witajcie w podcaście Kasujemy, gdzie zajmujemy się typami bukmacherskimi. Przed Wami Andrzej, gospodarz programu.
Wszystko się zgadza, wita Was Andrzej z portalu tylkopiłka.pl. Witajcie już w 38. odcinku podcastu Kasujemy, w którym codziennie prezentujemy nasze typy bukmacherskie. Dziś już mamy więcej meczów w ofercie bukmacherów, więc i my dajemy więcej propozycji do zagrania. Wczoraj padliśmy ofiarą naszego powiedzenia o graniu pucharów, ale sądzimy, że nie tylko nam porażka Realu w Pucharze Króla popsuła kupony. Sprawdźmy zatem, jak poszło nam wczoraj. Zaczynamy!
Jak nam poszło wczoraj?
Czwartkowego singla graliśmy w NBA i pierwszy raz w tym miesiącu odnieśliśmy sukces. Stawialiśmy, że Portland Trail Blazers pokonają u siebie San Antonio Spurs przynajmniej 3 punktami. Gracze z Oregonu nas nie zawiedli i pokonali gości 125-117, dzięki czemu kasujemy 79 zł. W dublu nie trafiliśmy dwóch spotkań. Najpierw typowaliśmy na poniżej 2,5 gola w spotkaniu Piramid z Al-Ahly. Tam w ostatniej minucie goście zdobyli bramkę na 2-1, ale to i tak niewiele by pomogło, ponieważ sensacyjnie Real Madryt przegrał u siebie z Realem Sociedad 3-4 i drugiego z rzędu dubla spisujemy na stratę. Świetnie nam za to idzie w tenisie. Tutaj zakończyliśmy dzień naprawdę dobrym wynikiem. Najpierw zakończyliśmy środowego dubla, w którym Goffin wygrał swój mecz, dzięki czemu skompletowaliśmy zwycięstwo i kasujemy z 75 zł. Następnie pięknie nam wszedł czwartkowy dubel, w którym stawialiśmy, że para Erlich-Wasilewski pokona Lorenciego i Travaglię oraz graliśmy na wygraną Monfilsa. Oba spotkania potoczyły się po naszej myśli, dzięki czemu kasujemy 125 zł, a razem ze środowym dublem przygarniamy 200. Pechowo nie wszedł nam typ z NHL. Stawialiśmy, że Montreal Canadiens pokonają u siebie Anaheim Ducks. Tak też się stało, jednak my stawialiśmy na wygraną w regulaminowym czasie gry, a Kanadyjczycy potrzebowali dogrywki do rozstrzygnięcia tego pojedynku. Jak zawsze po podsumowaniu czwartkowych typów zapraszamy na propozycje na dziś.
Singiel dnia w podcaście Kasujemy.
Piątkowego singla zagramy w holenderskiej Eerste Divisie, czyli drugiej lidze. Typujemy, że w meczu Cambuuru z Maastricht padną przynajmniej 4 bramki. Cambuur jest liderem rozgrywek na zapleczu holenderskiej ekstraklasy i głównym kandydatem do awansu do Eredivisie. Z 11 meczów na swoim stadionie wygrali aż 8 razy i zanotowali tylko 2 porażki. Średnio w ich domowych starciach pada aż 3,9 gola na mecz i w aż 8 ich spotkaniach przed własną widownią strzelano więcej niż 3 bramki. Natomiast Maastricht plasuje się na 15. pozycji w tabeli i na wyjazdach przegrali aż 9 z 12 spotkań. W ich 12 pojedynkach na obcych stadionach padało średnio 3,4 gola na mecz i w 7 z nich pokrywana była linia 3,5 gola.
My stawiamy, że po ostatnim gwizdku sędziego łączna liczba bramek obu drużyn będzie większa niż 3,5. W ostatnim spotkaniu między tymi drużynami na tym stadionie Cambuur wygrał aż 4-1. Dlatego dzisiaj liczymy na przynajmniej 4 trafienia po kursie 2,01.
Dubel dnia w podcaście Kasujemy.
Dubla na piątek zagramy we włoskiej Serie A oraz w NBA. Najpierw stawiamy na powyżej 2,5 gola w spotkaniu Romy z Bolonią. W domowych spotkaniach zespołu z Rzymu strzelano w tym sezonie średnio 3,3 gola na mecz. Do tego w 7 z 11 pojedynków tej drużyny na Stadio Olimpico pokrywano linię 2,5 gola. Dodajmy, w aż 7 z 11 pojedynków. Natomiast w spotkaniach wyjazdowych Bolonii padało do tej pory średnio 3,2 gola na mecz i również w 7 starciach strzelano więcej niż 3 bramki. Dlatego dzisiaj w tym spotkaniu liczymy na przynajmniej 3 gole. Na drugiej pozycji w dublu stawiamy, że Boston Celtics pokonają u siebie Atlantę Hawks przynajmniej 5 punktami. Kiedy kontuzji doznał lider Bostonu, czyli Kemba Walker, wydawało się, że ta drużyna może wpaść w kłopoty. Nic z tego. Celtowie wygrali bez problemu 3 mecze z rzędu i w każdym z nich pokrywali linię minus 4,5 punkta. Nie sądzimy, aby Atlanta, przez którą przeszły ostatnio dwie fale transferów do wczoraj i kontuzji, była w stanie stawić czoła drużynie z Bostonu. Oba te spotkania dają nam łączny kurs 2,17 i przy postawionych 100 zł możemy zgarnąć 190.
Typy na rzuty rożne w podcaście Kasujemy.
W rzutach rożnych przygotowaliśmy dla Was dzisiaj dwa typy. Najpierw stawiamy na przynajmniej 10 kornerów w Bundeslidze w pojedynku Eintrachtu Frankfurt z Augsburgiem po kursie 1,50. Na drugi typ z rzutów rożnych przenosimy się do Włoch i stawiamy na przynajmniej 11 kornerów w spotkaniu Romy z Bolonią po kursie 1,62.
Tenis w podcaście Kasujemy.
Z tenisa przygotowaliśmy tylko jeden kupon. Stawiamy, że Corentin Moutet pokona Andrzeja Martina po kursie 1,53. Martin przez całą swoją karierę nie prezentował nic nadzwyczajnego. Przeważnie plasuje się w okolicy 100. miejsca w rankingu ATP i turnieje tej rangi są dla niego wyjątkiem. Zazwyczaj grywa w challengerach, gdzie spotyka zawodników zbliżonych umiejętnościami do swoich. Natomiast Francuz Moutet pokazał się z dobrej strony. Już w 2019 roku zdobył 2 tytuły w challengerach i od początku tego sezonu widać, że ten rok będzie miał jeszcze lepszy. W turnieju w Doha pokazał, że potrafi już ogrywać tak wielkie nazwiska jak Raonic, Verdasco czy Wawrinka. Obaj tenisiści grali ze sobą 4 stycznia tego roku i Francuz wygrał 2-0. Dlatego nie mamy wątpliwości, kto tu jest faworytem i stawiamy na wygraną Moutet po kursie 1,53.
Pewniaki w podcaście Kasujemy.
W pewniakach gramy na zwycięstwo Cambuuru z Maastricht. Następnie przenosimy się do Francji i stawiamy, że Ajaccio nie przegra u siebie z Auxerre.
Kolejnym przystankiem w pewniakach jest Walia i stawiamy, że The New Saints pokonają u siebie Newtown przynajmniej dwoma bramkami. Na koniec udajemy się na dwa spotkania do Stanów Zjednoczonych, do NBA. Typujemy, że Boston Celtics pokonają u siebie Atlantę Hawks, a także Oklahoma City będzie prowadziła do przerwy u siebie z Detroit Pistons.
Overy w podcaście kasujemy.
Typowanie overów zaczynamy w Walii. Stawiamy, że The New Saints zdobędą przynajmniej 3 gole w domowym pojedynku z Newtown po kursie 1,51. Gramy także w drugiej lidze francuskiej na poniżej 2,5 gola w spotkaniu Clermont z Valenciennes po kursie 1,55. Następnie przenosimy się do Holandii i gramy na powyżej 2,5 gola w pojedynku Eagles z Eindhoven po kursie 1,52. Następnie udajemy się do Belgii, gdzie gramy na powyżej 2,5 gola w spotkaniu Gentu z Anderlechtem i na koniec znowu wracamy do Holandii, typujemy na powyżej 2,5 gola w starciu Rody Kerkrade z Den Bosch.
Subskrybuj nasz podcast na YouTubie, obserwuj nas na Instagramie oraz Twitterze i zapisz się do naszej grupy na Facebooku. Linki znajdziesz poniżej.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na piątek. Życzymy Wam udanego dnia, wielu wygranych kuponów i jak zawsze do usłyszenia jutro.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Kasujemy. Zapraszamy na naszą stronę tylkopilka.pl oraz już jutro na kolejny odcinek podcastu z typami bukmacherskimi. Do usłyszenia!